Panie, panowie, tylko u nas Artur Szpilka w swoim lirycznym wydaniu. Proszę o ciszę.
Kurczę, najpierw powiem, że słaby byłem w recytacji.
Ale nie ma problemu, zrozum, że to chodzi o to, żeby ktoś zobaczył, że masz talent i wrażliwość. Jedziesz.
Bić albo nie bić? To wielkie pytanie. Jeśli w istocie szlachetną rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawisz czołu morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego, umrzeć, zasnąć i na tym koniec.
No. Nie wiem, czy wiesz, wielcy aktorzy czekają na to lata. Monolog Hamleta. Z małymi, małymi zmianami pod ciebie, wiesz. Tam jest być albo nie być.
No, wiem.
No, wiesz?
Wiem, ale takim jakimś fanatykiem ham Hamoleta czy coś to nie jestem.
Hamleta też nie, nie, nie.
O, Hamlet.
Ja byłem ostatnio... Hamleta, nie przejmuj się, byłem ostatnio, Borys Szyc grał, też nie mogłem się skoncentrować. Długie, trzy godziny. U ciebie jest pach, pach, trzydzieści trzy sekundy, tak? Twój rekord.
No tak. Znaczy w ringu, nie?
W ringu, w ringu.
No, w ringu.
A poza ringiem?
Jeden strzał, no to, to tak wychodzi z reguły. Do, dojście i buch i leży z reguły, tak.